Mała rozkmina dla największych ligolegendowych świrów. Czy Riot Games tak nagle, ni z gruchy, ni z pietruchy, dodało najpotężniejsze postacie w całym multiversum League of Legends? Pyke przemierza wszechświaty i morduje samego siebie, niszcząc przy okazji te wszechświaty. Hmm, wygląda to jak materiał na grubą marwekową rozkminę.
Empireum to nowa seria skórek w League of Legends mająca za sobą całkiem ciekawe pokłady historii. Do tego pojawił się cinematic Fire on the Fuse mający promować owe skiny. Nie wiem, czy to dlatego, że wychodzi K'Sante, czy skiny dostają mocno lubiane postacie takie jak Lux, Pyke czy Jhin, ale stricte cinematica omawiać nie będę, gdyż cała historia świata, którą wam dzisiaj przedstawię, po prostu bardzo ładnie go wyjaśnia.
Zapraszam, kochani, na nowy materiał.
Riot Games przy okazji nowych skinów Empireum dodało nowe multiversum, w zasadzie złożone z grupy uniwersów, czyli grupowersum? Co do zasady nie nazywa się to Empireum, a Neon Strata, na polskie neonowa warstwa, i jest to jedno z bardziej zawiłych ligolegendowych uniwersów, czy grupowersów. Cały zamysł, lore i narracja zostały stworzone przez Maxa Folkmana, pracującego od jedenastu miesięcy senior narrative writera, wcześniej pracującego półtora roku dla Insomniac Games przy grach takich jak Spider-Man czy Ratchet and Clank, a jeszcze wcześniej również półtora roku pracował w Netflixie. Dlaczego jednak o tym mówię? Przykuło to moją uwagę, gdyż nigdy o facecie w kontekście ligowego multiversum nie słyszałem i nie było to wcale dziwne, gdyż był to pierwszy narracyjny projekt skinów, nad jakim pracował. I ten projekt bardzo mi się podoba, choć jako pierwszy jego twór to jest totalnie broken pod kątem lore. Być może zapytacie dlaczego. W Empireum mamy legendę o czymś nazywanym przedblaskiem, mało znanej kosmicznej sile zachowującej równowagę, manifestującej swoją moc przez neonowe płomienie. Coś się z nią jednak stało. Nastał chaos, przez co kolejne wymiary zaczęły ulegać zagładzie, a cząstki mocy przyblasku zaczęły przylegać do konkretnych istot. Można to rozumieć w taki sposób, że przedblask występuje w każdym ligolegendowym uniwersum, każda z postaci prezentowanych na skinach jest z innego uniwersum i każda ma w sobie moc przedblasku ze swojego wszechświata. Owe istoty, czy to Empireum Jax, Jhin czy Zac, są określane Empirejczykami. Dysponują ogromną potęgą i możliwością przemierzania różnych wymiarów, a każda z istot ma inny cel.
Z racji tego, że Pyke jest w zasadzie twarzą Cinematica i legendarnym skinem, no to można się w sumie domyślać, że od niego wszystko się zaczęło.
Wszak nie dostał kolejnego legendarnego skina bez powodu. Empireum Pyke nie za bardzo pamięta swoją przeszłość i losy, zanim poddał się działaniu przedblasku. Wie tyle, że bronił swojego domu.
Pamięta jedynie, że później obudził się w nowym świecie z mocą Empireum. Można się zastanowić nad tym, kto go zaatakował, gdyż w jednej z jego interakcji mówi, że po jego świecie nie pozostało nic poza prochem. Chociaż nieco przeczy temu Z, do którego za moment przejdziemy. Można wysnuć wniosek, że ktoś lub coś, przed czym Pyke się bronił, to mógł być inny Pyke z innego wymiaru, którego pokonał lub nie. Albo moc przedblasku. Mimo wszystko tworzy nam to drogę do interesujących wydarzeń, czy nawet paradoksu. Niemniej, okazuje się, że gdy Pyke obudził się już w innym uniwersum, słyszał szepty innych Pyke'ów z różnych wymiarów, które go prowokowały i nie dawały spokoju. Nie rozumiał, dlaczego musiał stracić swój świat, podczas gdy inni Pyke'owie nie. I to stało się jego kluczowym działaniem i kluczową motywacją. Zemsta nad innymi wersjami siebie, które co do zasady nic mu nie zrobiły, ale te mają swój dom, mają swoje uniwersum, a Pyke nie. I powiedzmy, że bardzo źle się z tym czuje. I dlatego chce się zemścić, zabijając każdą wersję samego siebie, aż zostanie tylko on sam. Zatem tak, w cinematiku Pyke polował na inną wersję siebie i dokładnie o to tutaj chodzi. Do tego stał się pierwszym Empirejczykiem i za każdym razem, gdy zabije samego siebie w innym świecie, ten świat zapada się, a moc przedblasku z tego uniwersum koncentruje się na jednej istocie, na przykład Jaxie lub Zaku. Wróćmy jednak do początku. Czy zatem Pyke, zanim stał się Empireum Pyke'iem, stanął na drodze innego Empireum Pyke'a? No tego niestety nie wiemy. Czy z kolei bronił się przed mocą przedblasku, która nagle zaczęła szaleć i przy zniszczeniu jego uniwersum skupiła się wokół niego? No to już raczej prędzej, skoro mamy określone, że był pierwszym ze swojego gatunku.
Zatem wychodzi na to, że Pyke jest na pewno jedną z najpotężniejszych postaci w całym ligolegendowym multiversum. Swoją drogą planuję materiał na ten temat. O najpotężniejszych postaciach w uniwersum tym głównym i multiversum. No to teraz Riot mi troszeczkę dodało do rozkminiania.
Wygląda na to, że Pyke był w co najmniej siedmiu wszechświatach. Zabił co najmniej siedem wersji samego siebie, choć z jego interakcji można wysnuć wniosek, że odwiedził już setki. Tak swoją drogą, dotychczas było około pięćdziesięciu wszechświatów w lore League of Legends. No może nieco więcej. Wizja aż tylu więcej dla mnie jest troszeczkę Natomiast przejdźmy do bohaterów tegoż grupowersum.
przytłaczająca.
Mamy Jaxa pochodzącego ze świata, którego nie udało się ocalić przed zagładą i bohater teraz żyje na wygnaniu. Ewidentnie jest to nawiązanie do lorowej Ikatii.
Dzięki mocy Empireum wie jednak, że jakaś część jego krainy istnieje i nie została zniszczona. Nie interesuje go, jak ją odzyska, czy jak ją wykorzysta i jak to w ogóle wpłynie na cokolwiek, a chciałby po prostu ujrzeć swój dom po raz kolejny. Prawdopodobnie dlatego właśnie widzimy Jaxa próbującego obronić Pyke'a przed Pyke'iem, gdyż to Pyke może tę wiedzę istotną dla Jaxa posiadać. Kolejny bohater to Jhin, który podobnie jak Jax przebudził się po zniszczeniu swojego świata. Stał się jednak
Psychopatą, no któż by się tego spodziewał.
Zafascynował się swoją ogromną mocą i tak od dla relaksu jarało go podpalanie innych ludzi jednym ruchem swojej dłoni. Co jeszcze ciekawsze pod kątem Jhina, tak jak wspominałem, przedblask czy jego moc jest manifestowana przez neonowe płomienie. I okazało się, że ta moc i ta możliwość czynienia zła to jest muza Jhina. Jest to na pewno intrygujący pomost pomiędzy Jhinem a Jhinem. W sensie Jhinem a normalnym Jhinem. Co jest jeszcze bardziej intrygujące, okazuje się, że moc, którą Jhin posiada, powoli go zabija, dzięki czemu ten jeszcze bardziej ją uwielbia. Muszę przyznać, że pomysł tutaj bardzo mi się podoba. Choć nie jest to określone przy wszystkich postaciach, tak wiemy na pewno, że jeszcze jedna w tym uniwersum również umiera. Chociaż pewnie jest to związane ze wszystkimi bohaterami z tego uniwersum, ponieważ chociażby Pyke w jednej ze swoich interakcji wspomina o tym, że pozbędzie się wszystkich Pyke'ów, aż jego czas się skończy. Więc prawdopodobnie wszystkie, na pewno Jhin, raczej Pyke i jeszcze jedna postać. Kolejny to empireum K'Sante, który jest następnym gościem ze swojego świata. Jak z tego wychodzi, jest on świetnym przywódcą i chce on zjednoczyć wszystkich Empirian, aby walczyć ze wspólnym wrogiem, który wychodzi na to to Pyke. Sprawa zaczyna nam się nieco komplikować, kiedy zaczniemy analizować prestiżową wersję tego skina, ponieważ co o nim wiemy? Zacytuję. K'Sante zawsze wyznaczał trendy w modzie, ale w tym roku chce, by publiczność naprawdę go zapamiętała. W swojej kryształowej stylizacji i obłędnym makijażu rozpali serca wszystkich obecnych na gali. Przypominam tylko, że konkretne skiny w konkretnych uniwersach przeważnie są kanoniczne. Natomiast tutaj wygląda, jakby to zupełnie nie pasowało. No bo z jednej strony mamy jakieś byty, które są niewiarygodnie potężne, latają po uniwersach, a tutaj mamy jakiegoś gościa, który idzie sobie na jakąś galę i publiczność ma go zapamiętać. Oczywiście ma to związek z tym, że ten skin powstawał razem ze współpracy z Lil Nasem i pomimo tego, że zupełnie to do klimatu uniwersum nie pasuje i osobiście nie jestem zbytnim fanem takich rozwiązań, tak muszę przyznać, że ograno to całkiem zręcznie. Nie jest to powiedziane wprost, ale zapewne chodzi o to, że ten K'Sante jest ze świata tego Pyke'a, więc w tym grupowersum by się to wszystko zgadzało. Niestety, tak jak zdarza się, że prestiżowe skiny bardzo dużo do uniwersum danego świata wnoszą, Tak prestiżowy kasantowy Lil Nas nie wnosi zupełnie niczego. Oby chociaż na finale Worldsów dał radę, bo taką bańkę zarąbistości stworzył, mówiąc, że jakieś tam smoki czy K D A mogą się schować, że jestem ciekawy, jak to będzie i ciekawe, czy rzeczywiście zgodnie z tym skinem publiczność go zapamięta. Bo na razie wygląda na to, jakby zapamiętała, ale nie do końca pozytywnie. Ale zostawmy już tego biednego K'Sante. O Empireum Lux wiemy tyle, że była zmuszona żyć w nędzy i wstydzie przez swoje magiczne umiejętności, czyli fajne nawiązanie do tego, kim jest Lux w normalnym uniwersum. Udało jej się uniknąć śmierci przy zniszczeniu jej świata dzięki mocy przeblasku, no to jest akurat całkiem logiczne, prawda? Choć ta jest kolejną postacią, którą neonowy ogień zabija. Nie zamierza się z tym jednak pogodzić, a chce doświadczać jak najwięcej, zanim ogień ją pochłonie. Vex z kolei miała w totalnym poważaniu to, że jej świat został zniszczony i tak wcześniej nie przejmowała się ludźmi i żyła w samotności, także trochę ją to gilało. A moc Empireum ożywiła jej cień i to w zasadzie tyle i trzeba powiedzieć również, że to pasuje. A Zac z kolei, no ten to mnie zupełnie zdziwił i jest totalnym zaprzeczeniem Vex. Według naszej wiedzy Empireum Zac po przemianie przez przedblask poczuł samotność wszystkich Zaków ze wszystkich alternatywnych światów i chce ich wszystkich zjednoczyć. No to jest bardzo ciekawe, podobnie zresztą jak koncept Pyke'a. Ostatnim bohaterem jest tutaj Zed, o którym wiemy również bardzo mało. Tyle, że ma plan zbudować Królestwo Cieni i przeciwstawić się Empireum, a miejsce na stworzenie królestwa upatrzył sobie zniszczony wymiar Pyke'a.
Na ten moment to wszystko, co wiemy o uniwersum neonowej warstwy. Moim zdaniem jest to jedno z bardziej udanych grupowersów. Z kolei jeżeli czujecie się takimi świrami jak ja, a jeszcze tego nie widzieliście, to polecam materiał o świecie Blood Moon, który znajdziecie klikając tutaj. Na ten moment pięknie wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.